Volodymyr Zelensky urodził się 25 stycznia 1978 roku w Krywym Rogu na Ukrainie. Dorastał w rodzinie żydowskiej. Podkreślam, dorastał w rodzinie żydowskiej. Jednakże informacje na temat jego rodziny są dość ograniczone, ponieważ Zelenski zachowuje prywatność w kwestiach dotyczących swojego życia rodzinnego. Wiadomo, że jego ojciec był inżynierem, a matka pracowała jako inżynier chemik. Zelenski ma brata, który jest starszy od niego. W domu mówiło się wyłącznie po rosyjsku. Zełenski nauczył się dobrze posługiwać ukraińskim dopiero około roku 2017, niedługo przed tym, jak zaczął się przymierzać do kariery politycznej. Przypadek? Jego rodzina wspierała go w jego dążeniach artystycznych, a także w zdobywaniu najwyższego stanowiska w państwie. Jednakże szczegóły na temat życia rodzinnego Zełenskiego są niestety mało znane, ponieważ skupia się on rzekomo głównie na swojej karierze politycznej i działaniach jako prezydent Ukrainy. Po ukończeniu szkoły średniej studiował prawo na Narodowej Akademii Prawniczej Ukrainy imienia Mudrego w Kijowie. Zanim rozpoczął karierę polityczną, pracował jako aktor, komik i producent telewizyjny. Jego przełomową rolą był serial komediowy Sługa Narodu, w którym grał nauczyciela biologii, który niespodziewanie zostaje prezydentem Ukrainy. Serial ten zyskał ogromną popularność i przyniósł Żeleńskiemu rozpoznawalność na całym kraju. Co ciekawe, z fikcyjnego prezydenta niczym za dotykiem czarodziejskiej różdżki stał się prawdziwym prezydentem Ukrainy. Czy serial był tylko jednym z etapów jego kariery scenicznej, czy też pełnił funkcję przygotowania opinii publicznej do pełnienia w przyszłości tak ważnej roli przez komika? W 2019 roku Zelenski zdecydował się kandydować w wyborach prezydenckich jako kandydat niezależny. Jego kampania opierała się na obietnicach walki z korupcją, reformami społecznymi i polityką prozachodnią. Wybory te były także wyrazem niezadowolenia społeczeństwa z dotychczasowych elit politycznych. Zelenski wygrał wybory prezydenckie w 2019 roku, zdobywając ponad 70% głosów w drugiej turze. Stał się tym samym najmłodszym prezydentem w historii Ukrainy. Jego prezydentura jest określana przez niektórych jako kontrowersyjna ze względu na brak doświadczenia politycznego przed objęciem urzędu oraz na trudną sytuację polityczną i gospodarczą kraju. Od objęcia urzędu prezydenta Zelenski musiał zmierzyć się z wieloma wyzwaniami, w tym z konfliktem z Rosją na wschodniej Ukrainie, korupcją, napięciami wewnętrznymi oraz próbami reformy sądownictwa i instytucji państwowych. Od momentu objęcia urzędu prezydenta pojawiły się różne plotki i oskarżenia dotyczące majątku rodziny Wolodymyra Żeleńskiego oraz podejrzeń o korupcję. Niektóre z tych zarzutów są powiązane z jego wcześniejszą karierą jako aktora i producenta telewizyjnego, gdzie dochodziło do spekulacji na temat jego finansowych powiązań i interesów. Jednym z głównych zarzutów jest rzekome wykorzystanie wpływów prezydenckich do promowania interesów jego rodziny, zwłaszcza w kontekście biznesu.
Plotki te obejmują zarówno rzekome korzyści dla firm należących do rodziny Zełenskiego, jak i domniemane nadużycia w sferze przetargów publicznych. Jednakże w kontekście polityki ukraińskiej, walka z korupcją jest długotrwałym procesem, a opinie na temat skuteczności działań prezydenta Zełenskiego w tej kwestii są podzielone. Jego polityka spotyka się zarówno z uznaniem, jak i krytyką, a przyszłość jego prezydentury pozostaje otwarta na różne możliwości. Jak widać, postać prezydenta Ukrainy jest bardzo tajemnicza i skrywa on wiele tajemnic, które ukrywane są przed opinią publiczną. To by było na tyle dzisiaj. Jeśli się podobało, to daj łapkę w górę, napisz komentarz. Zapraszam do obejrzenia moich innych filmów. Pozdrawiam.